Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was ósmego marca, niedziela, Dzień Kobiet. W końcu ładna pogoda i pierwszy raz od dawien dawna realizujemy materiał w niedzielę. I dzisiaj też on się pojawi na kanale, e, także w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jakie są koszty serwisowania naszego ciągnika na tysiąc dwieście godzin. Jak dobrze wiecie, będziemy się przymierzać do tego serwisu, także postanowiłem zrobić mały kosztorys. Zobaczycie, co powinniście wymienić. Będą też numery części, także jeśli ktoś ma identyczny ciągnik z identyczną hydrauliką, będzie mógł się oprzeć na, na moim zestawieniu i zamówić sobie takie same części. Zobaczycie, ile co kosztuje. W opisie też będzie link z numerami części oraz z opisem danego elementu. Także myślę, że film będzie się podobał. Jeśli chodzi o ceny, to ceny pochodzą ze sklepu internetowego perkos kropka com. Z tego względu z tej strony, że tam znalazłem wszystkie części potrzebne do tego ciągnika. W żadnym innym sklepie nie znalazłem, także ceny będą, e, będą, będą pochodziły z tego internetowego sklepu. E, czy są wysokie, czy nie, nie wiem, nie mnie to oceniać. Jeśli e, polecacie jakieś tańsze sklepy, to jak najbardziej możecie mi podsyłać. E, zamówienie będę składał na dniach, także też będzie mi zależało na jak najniższej cenie. E, komponenty, o których będę mówił, to będę tutaj e, będę miał na myśli części oryginalne, nie żadne zamienniki. Tak. Kamera na głowie, także możemy zaczynać. E, może zacznijmy od olejów, czyli tutaj zobaczcie, mamy e, wlew oleju oraz spust oleju na dole oraz z drugiej strony jest taki sam. Zobaczcie. Tutaj macie drugi spust oleju, czyli są dwa spusty oleju i tam jest wlew oleju, który pokazywałem. Do New Hollanda wlewamy Ambre Unitec dziesięć W czterdzieści, wchodzi piętnaście litrów do silnika. Musimy zamówić sobie bańkę dwudziestolitrową, a jest to koszt czterysta siedemdziesiąt złotych brutto. Kolejny olej to, to, to skrzynia, czyli olej uzupełniamy tutaj oraz ten sam olej wlewamy do przedniej osi napędowej.
oraz w piasty. W jedną i w drugą piastę. Jest to olej Ambra Multi G Hydraulic Transmission. Jest to ilość sześćdziesięciu dwóch litrów do skrzyni plus dziewięć litrów do osi przedniej oraz po cztery litry w piasty. Czyli łącznie potrzebujemy około osiemdziesięciu litrów oleju hydraulicznego. Przypominam, Ambra Multi G. Jest to koszt około tysiąc pięćset złotych brutto. Razem oleje, jeżeli chodzi o serwis ciągnika na tysiąc dwieście godzin, jest to koszt tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt złotych brutto. Może pozwolimy sobie otworzyć maskę, będzie lepiej widać niektóre rzeczy. Przejdźmy teraz do olejów oraz do innych części zamiennych, czyli zacznijmy od silnika. E, filtr oleju znajduje się tutaj. Jest to koszt około stu dwudziestu złotych brutto. Później mamy filtr powietrza, który znajduje się tutaj w tym pudełku. Filtr składa się z dwóch filtrów, czyli filtr wstępny oraz filtr dokładny. Filtr powietrza wstępny kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, a dokładny kosztuje trzysta złotych. Moim zdaniem, jeśli, e, wkład wewnętrzny jest czysty, nie ma ani, ani grama jakiegoś tam kurzu, zabrudzenia, to wystarczy wymienić, e, filtr, e, filtr wstępny i to będzie, i to będzie wszystko. Teraz przejdźmy może do układu zasilania, czyli układ zasilania znajduje się po lewej stronie ciągnika. Składa się on z dwóch filtrów, również dokładnego, do, również z filtra wstępnego oraz dokładnego oraz odstojnik. Filtry kosztują sto sześćdziesiąt złotych, filtr wstępny, dokładny kosztuje sto złotych. No i należy też wymienić, e, jak się to mówi, siteczko, nie siteczko. Jest tam taki mały filterek, e, który kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia złotych brutto. Jeśli chodzi o system AdBlue, to tutaj w tym miejscu znajduje się filtr, e, liniowy, który kosztuje czterysta złotych brutto. Producent, e, producent zakłada, aby wymieniać ten filtr również na tysiąc dwieście godzin. My tego nie będziemy ruszać, żadnych błędów z AdBlue nie posiadamy, także, e, filtra owego nie będziemy ruszać, jeżeli chodzi o nasz ciągnik. Potem co? Kabina. E, macie tutaj jeden filtr zewnętrzny, Z drugiej strony drugi filtr zewnętrzny oraz filtr wewnętrzny, który znajduje się za siedzeniem operatora. Filtry zewnętrzne, dwa filtry to koszt czterysta złotych brutto oraz filtr wewnętrzny za kabiną, za siedzeniem operatora to koszt sto dwadzieścia złotych brutto. Eee, teraz przejdźmy do hydrauliki. Filtry hydrauliczne znajdują się tutaj. Zobaczcie. Mamy tutaj dosyć błoto. Filtry znajdują się, musimy wejść pod ciągnik, znajdują się tutaj z prawej strony ciągnika, koło, koło koła. Musimy tam odkręcić osłonę i tam znajdziemy dwa filtry. Wkład filtra głównego, który kosztuje siedemset czterdzieści złotych oraz e, zwykły filtr, który kosztuje dwieście złotych. Teraz przejdźmy może do tyłu ciągnika, a tam zobaczcie, znajduje się e, z lewej strony ciągnika pod kołem, można powiedzieć, że w kole, widzicie tam taką bańkę z wapko. Jest to filtr osuszacza powietrza, który kosztuje dwieście czterdzieści złotych i producent również zaleca wymianę tego filtra na tysiąc dwieście godzin. Teraz, e, teraz filtrów olejów to było wszystko. Zobaczcie, tutaj znajdują się paski. Jak tu wejść? Mamy trzy paski. Wielokli-, wieloklinowy silnika, czyli pasek główny, koszt trzysta trzydzieści złotych. Pasek klimatyzacji, koszt siedemdziesiąt złotych i sprężarki powietrza. Sprężarki powietrza, która znajduje się, e, z lewej strony ciągnika. Z lewej strony ciągnika jest to koszt stu, sto dziesięć złotych brutto. Pasek, który lubi, e, szczególnie sobie pękać, piszczeć, wydawać różne dźwięki. I to by było na tyle. Razem, jeżeli chodzi o same filtry, osprzęt, to jest to kwota trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych brutto.
A koszt serwisu takiego ciągnika według zaleceń książkowych jest to koszt pięć tysięcy pięćset trzydzieści złotych brutto. Ceny, tak jak mówię, opierałem na sklepie internetowym perkos kropka com kropka p l czy perkos kropka p l, już nie wiem. Tam znalazłem wszystkie części do tego ciągnika i dlatego opierałem się na tym sklepie. Także nie jest to żadna reklama. Będę chciał wymienić filtry paliwowe, filtry kabinowe, wszystkie. Olej, olej hydrauliczny kompletny. Pamiętajcie, oleju hydraulicznego nie dolewamy, tylko olej hydrauliczny się wymienia. Nie jest to mały koszt, ale ja bardzo zalecałbym to robić, wymienić. Tak samo w piastach, w osi należy ten olej moim zdaniem wymienić. Pewnie będą pytania, Maciej, czy ja mogę sobie taki serwis samemu wykonać. Jak najbardziej myślę, że e, jesteście w stanie sobie poradzić bez serwisu. Jeśli chcecie poczekać, to e, film z takiego serwisu będzie pokazany na kanale u mnie w kolejnych filmach w przyszłości. Nie wiem, czy to będzie za miesiąc, czy za półtora. E, muszą być sprzyjające warunki, musi być zrealizowane zamówienie, rozgrzane oleje, ciągnik najlepiej w pracy, później przystąpię do takiego, tak, do takowej wymiany i postaram się film z tego wszystkiego zrobić dla Was. Zdarzały się pytania i możliwe, że będą również takie, czy taki serwis jestem w stanie komuś wykonać. Myślę, że jak najbardziej, jeśli ktoś chciałby mi opłacić paliwo oraz rzucić coś tam od siebie za fatygę, to myślę, że jak najbardziej mógłbym sprawdzić, co należałoby wymienić w Twoim ciągniku, e, dobrać odpowiednie części, odpowiednie oleje, filtry i mógłbym przyjechać do Ciebie taki serwis zrobić, jak byłbyś zainteresowany. E, lecz nie wiem, jak to wszystko będzie z czasem. Jeśli, e, jeśli, je, jeśli, jeśli coś, no to możecie napisać, link będzie, link do mnie macie w opisie, także można się ze mną skontaktować, możemy porozmawiać, mogę coś doradzić na temat, e, na temat serwisowania. To by było tyle. Z okazji Dnia Kobiet chciałbym też wszystkim kobietom, które oglądają mój kanał, życzyć wszystkiego najlepszego, dużo uśmiechu, radości. Mam nadzieję, że fajnie sobie spędzicie dzień, tym bardziej, że jest do tego pogoda. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pozdrawiam.